LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won. Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish. And a chance for a three-point play. Oh, my. Come here, uh-uh. Yes, sir.
Kolejny dzień z playoffami w N B A był zarazem pierwszym, w którym mogliśmy poznać, kto awansuje do następnej rundy, a kogo czekają wakacje. Takich spotkań w niedzielę było aż trzy i na dobry początek w przerwie na żądanie jesteśmy w Bostonie, gdzie miejscowi Celtics, gdyby przegrali z New York Knicks, zakończyliby sezon. Gospodarze wiedzieli o tym doskonale i nie zamierzali do tego dopuścić na oczach swoich kibiców, dlatego też zaczęli ten mecz z wysokiego C.
Terry lobs it into Garnett. thirteen-point lead for Boston. An eight oh run to start the second quarter.
Boston w końcówce pierwszej połowy osiągnął największe tego dnia dwudziestopunktowe prowadzenie, a do szatni schodził z wynikiem niewiele gorszym pięćdziesiąt cztery do trzydziestu pięciu. Świetnie grał Paul Pierce, mający już wtedy siedemnaście punktów na bardzo dobrej skuteczności sześć na dziewięć z gry, czego z kolei nie można było powiedzieć o największej gwieździe Knicks, bo Carmelo Anthony choć uzbierał szesnaście oczek, to spudłował w tym czasie dwanaście z piętnastu oddanych rzutów. Goście zresztą w pierwszej połowie ledwie co czwartą próbę zamieniali na punkty, podczas gdy co drugi rzut Celtics znajdował drogę do kosza, a bolączką Nowojorczyków było też dwanaście strat. Po przerwie Knicks poprawili jednak oba te elementy i zaczęli dobrze znany motyw tej serii, czyli efektowny pościg za Bostonem, choć trzeba tu też zaznaczyć, że po raz pierwszy mieli do odrobienia aż tak spory dystans. Goście już w trzeciej kwarcie pokazywali, że lada moment są w stanie odwrócić losy meczu, bo wygrali ją trzydzieści do czternastu, a fenomenalnie grał wtedy Raymond Felton, trafiając pięć z ośmiu rzutów z gry, w tym trzy trójki i zdobywając szesnaście punktów, a jego drużyna przed startem decydującej odsłony traciła do Celtów zaledwie trzy oczka.
Final seconds. Felton puts it up at the buzzer. Oh, he puts it in! Raymond Felton from way downtown! And it's a three-point game! An incredible turnaround by the Knicks. Down by twenty in the period. sixteen points in the quarter for Felton.
W czwartej kwarcie wózek pchał już duet Carmelo Anthony i Iman Shumpert i Knicks dwukrotnie doprowadzali do remisu, ale to dopiero Raymond Felton na nieco ponad minutę przed końcem dał Nowojorczykom pierwsze tego dnia prowadzenie osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu dwóch. Knicks zatem mogli cieszyć się z odrobienia strat, ale to wcale nie oznaczało jeszcze zwycięstwa, tym bardziej, że za chwilę trafił Kevin Garnett i jak się okazało, wynik osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu czterech przetrwał do końca tej odsłony, choć obie drużyny miały szansę, żeby to zmienić, ale dla Celtics nie trafił Paul Pierce, a goście mający na zegarze ledwie cztery dziesiąte sekundy nie zdołali oddać nawet rzutu. To oznaczało, że czeka na nas dogrywka, a w niej bohaterem został Jason Terry, który zdobył wtedy dziewięć z uzyskanych tego dnia osiemnastu punktów.
Rezerwowy gospodarzy w ostatnich dziewięćdziesięciu jeden sekundach zaliczył prywatną serię dziewięć do dwóch, zaczynając ją od kluczowego rzutu za trzy, po którym Boston już ani razu nie musiał oglądać się za siebie.
Terry on the pull-up three. Bang! Jason Terry from downtown.
Celtics mogli się zatem cieszyć ze zwycięstwa dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesięciu, a to oznacza, że czeka nas co najmniej jeszcze jedno spotkanie i teraz mecz numer pięć przy stanie trzy do jednego dla Knicks odbędzie się w Nowym Jorku w nocy ze środy na czwartek.
As long as Terry's been in the
To, co udało się Bostonowi, było poza zasięgiem Milwaukee Bucks, którzy mimo że dostali mały handicap w postaci nieobecności Dwyane'a Wade'a, to i tak nie byli w stanie sprostać Miami Heat, bo żeby tego dokonać, w ekipie rywali musiałoby chyba zabraknąć LeBrona Jamesa. To właśnie gwiazda gości dbała o to, żeby gospodarze ani razu w tym meczu nie wyszli na prowadzenie, a jego drużyna w najlepszym momencie, czyli w czwartej kwarcie, mogła się pochwalić szesnastoma oczkami przewagi. Wcześniej mieliśmy za to trochę emocji, bo jeszcze w trzeciej odsłonie było kilka takich momentów, że Bucks od przejęcia wyniku dzielił zaledwie jeden celny rzut z gry. Wtedy jednak na posterunku był James, który zdobył w tym czasie jedenaście punktów, a równie dobrze prezentował się w kolejnej ćwiartce, dokładając siedem oczek i cztery asysty, a to oznaczało, że w decydującej odsłonie miał udział w siedmiu z ośmiu skutecznych akcji Heat. LeBron ostatecznie skończył mecz z dorobkiem trzydziestu punktów, ośmiu zbiórek, siedmiu kluczowych podań i trzech przechwytów, a Miami wygrało osiemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu siedmiu, zamykając tym samym usta Brandonowi Jenningsowi, który jeszcze przed startem serii mówił, że to Milwaukee będzie lepsze po sześciu spotkaniach. Rozgrywający gospodarzy równie słaby jak w typowaniu był na parkiecie, bo dziś zdobył ledwie trzy punkty na skuteczności jeden na siedem z gry i ogólnie zagrał fatalną serię, bo dość powiedzieć, że poza osiemnastoma oczkami w pierwszej połowie meczu numer jeden przez resztę tej rywalizacji zdobył tylko trzydzieści pięć punktów, pudłując trzydzieści dwa z czterdziestu trzech oddanych rzutów z gry, ale teraz będzie miał sporo czasu, żeby popracować nad swoją formą, bo wraz z całą drużyną Bucks właśnie rozpoczyna wakacje.
In today in the first round as L A down to start the Dwight Howard turning the ball over.
Mecz o życie, tyle że po zachodniej stronie N B A gra i też Los Angeles Lakers, ale skoro wiadomo było, że zabraknie w nim kontuzjowanych Steve'a Blake'a, Steve'a Nasha, Jodiego Meeksa, Metta World Peace'a, no i naturalnie Kobe'ego Bryanta, zamiast których w pierwszej piątce gospodarzy wyszli Andrew Goudelock i Darius Morris, to zwycięstwo San Antonio Spurs było tego dnia pewne jak Tiger Woods w golfie.
Spurs take the other way and crossover and reverse layup nine sixteen field. San Antonio up by seven at that point. Manu Ginobili looks like a young Manu Ginobili just
Jeziorowcy starali się oczywiście na tyle, na ile mogli, ale że umiejętności były po stronie gości, to do przerwy ostrogi prowadzone przez mającego piętnaście punktów Tony'ego Parkera były lepsze pięćdziesiąt dwa do trzydziestu czterech, ale w tym czasie największą historią nie była postawa Francuza, a nietypowy wyczyn gospodarzy, bo Lakers w pierwszej połowie zaliczyli szesnaście strat, czyli mieli ich o jedną więcej niż celnych rzutów z gry.
Dwight Howard for the jam. He had eight points on the game, and the lead was eight at that point. twenty passing. The big man who's running the court, Tim Duncan, gets the pass, makes the shot, gets rolled, and gets the valley at eleven points on the game. Tony Parker driving to the basket, up and over Pau Gasol.
Po przerwie nie było zatem już czego zbierać, tym bardziej, że już w drugiej minucie Dwight Howard dorobił się drugiego faulu technicznego, a to oznaczało dla niego koniec udziału w tym meczu.
Referee and gets technical foul of the game. You can see it right there. Dwight Howard gets that sack, but in Staples Center.
Meczu, w którym największe owacje od kibiców Staples Center dostał Kobe Bryant, który w drugiej połowie pojawił się na ławce rezerwowych, a najlepszym graczem był Tony Parker, mający dwadzieścia trzy punkty i cztery asysty.
Just after that moment, Kobe Bryant walks out onto the court and walks.
Rebound by Bonner. Here comes Parker. The acceleration and oh, what a play by Tony Parker. And a technical foul on Darius Morris in the wake of that spectacular acrobatic play by Tony Parker, who now has twenty points.
Spurs wygrali bez problemu sto trzy do osiemdziesięciu dwóch i całą serię skończyli już po czterech spotkaniach, a to oznacza, że Lakers po raz pierwszy od dwa tysiące siódmego roku jadą na ryby już po pierwszej rundzie. San Antonio Spurs awansowali do kolejnej rundy i ich rywalem będzie teraz zwycięzca serii Golden State Warriors kontra Denver Nuggets, w której przed meczem numer cztery to wojownicy prowadzili dwa do jednego i pierwsza połowa zwiastowała nam, że ich rywale nie mają raczej co marzyć o remisie. Gospodarze do przerwy byli lepsi pięćdziesiąt sześć do czterdziestu czterech, grając znakomicie w pomalowanym, co było zasługą zarówno mających po pięć asyst Jarretta Jacka i Stephena Curry'ego, jak i tych, którzy korzystali z ich podań, czyli Carla Landry'ego i Andrew Boguta, bo obaj zdobyli w tym czasie po dwanaście punktów.
Here, especially since Gallinari's missing, who was their leading scorer during the season.
Oh, Andrew Bogut going up large.
Po powrocie z szatni gra należała już całkowicie do niższych graczy i bardzo dobrze radził sobie Ty Lawson, mający w trzeciej kwarcie piętnaście punktów i trzy asysty, co oznaczało, że dziesięć z jedenastu skutecznych akcji Nuggets odbyło się wtedy z jego udziałem, a co więcej goście na sześć i pół minuty przed końcem tej odsłony przegrywali zaledwie sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu sześciu. To było jednak wszystko, na co pozwolili im Warriors, a może inaczej, wszystko, na co pozwolił im Stephen Curry. Lider gospodarzy do końca trzeciej kwarty zdobył bowiem, uwaga, dwadzieścia dwa oczka, trafiając osiem z dziesięciu rzutów z gry, w tym pięć na osiem za trzy i gospodarze w zasadzie skończyli wtedy zawody, prowadząc już dziewięćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu dwóch.
Steph Curry fires away. Got it! Are you kidding me?
Ostatnia kwarta bowiem nie zmieniła już niczego i Golden State Warriors z mającym dwadzieścia dziewięć punktów, siedem asyst i cztery przechwyty Stephenem Currym, a także pięcioma innymi zawodnikami na poziomie przynajmniej dwunastu oczek pokonali Nuggets sto piętnaście do stu jeden i prowadzą w serii trzy do jednego, co oznacza, że jeśli w nocy z wtorku na środę wywiozą z Denver zwycięstwo, to awansują do drugiej rundy. Zanim jednak przyjdzie czas na wtorek, to wcześniej jeszcze jutrzejsza noc, a tam czekają na nas trzy spotkania i tak zaczynamy o godzinie pierwszej, piątym spotkaniem pomiędzy Brooklyn Nets a Chicago Bulls. No i jeśli Bulls go wygrają, to awansują do kolejnej rundy. O pierwszej trzydzieści Atlanta Hawks gra o doprowadzenie do remisu w rywalizacji z Indianą Pacers, a na koniec o trzeciej trzydzieści Houston Rockets będą walczyć o przetrwanie z prowadzącą w serii trzy do zera Oklahoma City Thunder. I na skróty z wszystkich tych spotkań zapraszam do jutrzejszej przerwy na żądanie.